Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić ciekawy sposób na zarobek, bo często na live'ach czy to pod filmami w komentarzach pisaliście, czy pokażę jakiś sposób właśnie na zarabianie coinsów. No i ogólnie chciałbym was także zaprosić na aukcję, tutaj macie link w opisie do kolegi Brzozy. On ogólnie zajmuje się handlowaniem, można powiedzieć, na co dzień, ma z tego niezłe zyski, bo obecnie z tego co wiem ma około 2 milionów na koncie. No tak więc jak widzicie, jeżeli się chce, to się da. I on ogólnie za 9,99 sprzedaje poradnik ze sposobami, 7 sposobów jest tam przedstawionych, z czego mi właśnie jeden podał specjalnie na ten odcinek dla was. No tak więc dzisiaj pokażę wam ten jeden z 7 sposobów. Jeżeli chcecie poznać ich więcej, to oczywiście link, tak jak mówię, do jego aukcji znajdziecie w opisie, a my możemy zaczynać. Tak więc będzie to polegał sposób na kontraktach. Kontrakty złote, rzadkie, świecące oczywiście. No i jeżeli kupicie je w nocy za około 250 coinsów, to macie szansę zysku 200 coinsów na jednym kontrakcie. To daje wam szansę na 5 kontraktach, jak wiadomo, 1000 zarobić, co jest całkiem ok kwotą, patrząc na czas poświęcony na to. Oczywiście są tam jeszcze lepsze sposoby w poradniku, natomiast dzisiaj nie o tym, dzisiaj przedstawiam wam tą metodę, mimo że ona nie jest jakaś, tak jak mówię, świetna, nie zajmuje także dużo czasu, także nie mało trzeba przyznać, aczkolwiek no, na początek może być całkiem ok, ja przynajmniej ją polecam jak najbardziej. No tak więc ogólnie polega to, tak jak mówię, na tym, że w nocy, kiedy no jest już dość późno, około pierwszej załóżmy, wchodzicie sobie w rynek FUT, wyszukujecie złotego rzadkiego kontraktu za maksymalną cenę minimalną 250 coinsów, no i za tą cenę maksymalnie właśnie licytujecie to. No wydaje mi się, że spokojnie poradzicie sobie z tym, nie wiem, w 10-15 minut mnóstwo tych kontraktów nakupicie do klubu. No i potem, kiedy już będzie rano, południe i popołudnie, możecie wystawiać je za kwotę 350 minimalna i 450 kup teraz. Macie tutaj teraz w momencie pokazane na ekranie, jak mi to wychodziło dzisiaj. No jak widzicie, spokojnie możecie to sprzedać, ładnie się wszystko sprzedaje, co wystawienie około, no nie wiem, 20-30 kontraktów. Tak więc to wam już daje jakieś 3000 zysku od jednego wystawienia. No myślę, że dość ciekawa metoda, patrząc na to, że wcale jakoś dużo nie musimy poświęcać czasu. Jeżeli nie lubicie na przykład bawić się na snajperce, to zdecydowanie szybciej tym sposobem zarobicie. No, są oczywiście lepsze sposoby, ale to w poradniku, do którego, tak jak mówię, was zachęcam. Jak najbardziej mogę tutaj polecić Brzozę, bo zna się na rzeczy i wie, co pisze. No tak więc, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do niego, czy też do mnie. A ja wam za dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. A tymczasem do usłyszenia, no i cześć.